Siemano wszystkim. W dzisiejszym odcinku mamy, mamy siódmego października. Muszę pierw traktor z opryskiwaczem odstawić i będziemy siewnik zasypywali żytem i będziemy jechali w trasę. Niech tylko sobie traktor powietrze nabije i, i ruszamy. Tu mamy żyto, odmianę Serafin, żyto hybrydowe z K W S A. Zaraz je będziemy wsypywali do siewnika. Kwalifikat Serafino, odmiana Serafino. Same horsze stoją. Trzy siewniki. A tu Mateusz pali. Ciuchlanda. Patrzcie, jak ściemnia. Co ściemniasz?
Zmieniam rotor.
Ty, a turem nie będziemy sypali? Turem nie zasypujemy?
Zgodnie ładowarką.
Bo oni coś ładowarką robią.
No to się złoży i zasypiemy.
<laughs> Ty kurde. Dawaj, dawaj, bo nie ma czasu. Papa o! Ale on się zna. Czekaj. Jest go, dawaj pod te. A więc jedziemy już yy, na tą działkę oddaloną od gospodarstwa pięćdziesiąt kilometrów o powierzchni siedemnastu hektarów. Siewnik jest zasypany. Wsypaliśmy jakieś tam tony czterysta, ziarenka wsypaliśmy. Droga jest bardzo dobra do samego pola, także tam siewnik nie powinien być jakoś mocno nadwyrężony. Także tam <clears throat> Mateusz będzie sobie powoli, powoli będzie jechał. Nic, nic mu się tam nie, nie stanie, jak tam się przejedzie z lekkim ładunkiem. W sensie siewnikowi się nic nie stanie, że tam przejedzie z lekkim ładunkiem. A ja jadę kamienie tam zbierać. Wszystko podczepione, gable podczepione. Jadę tam bawić się.
Dojechałem na pole i zaczynamy zbierać kamienia, ale pierwsze co, to trzeba się posilić porządną porcją jadła przed robotą. Człowiek głodny to nie idzie się skupić wtedy na robocie. To trzeba, trzeba zjeść i dopiero można działać. Zacznę pierw tu od poprzeczniaka. Tutaj tak kamieni nie ma. Na pewno tutaj na poprzeczniaku będzie. Później tam przy wysepce. No i tam, tam od lasu i na tamtym poprzeczniaku. Środek jest w miarę czysty, tutaj nic. Bynajmniej nie pamiętam, bo ale z moją pamięcią to też różnie bywa. Raz jest dobra, raz szwankuje, także... Także wiecie, jak to jest. Chcę wam coś pokazać. Bednar to jest maszyna. To jest, patrzcie, co on zrobił z tym kamieniem. Pęk kamień. Widzicie? Bednar to jest twarda maszyna. Pod nim aż kamienie pękają. Tu jest bardzo dużo kamieni. Tam mam takiego jednego, że szpadla nie wziąłem, bo bym go szpadlem wytargał, ale po to jest łyżka, żeby bawić się łyżką. No jest tu kilka głazów. Tu mamy kolejnego głaza. Musiałem je poomijać niestety, ale to Mateusz sobie doprawi. Taki piękny tu leży. Cyk, tam drugi. Ale to sobie turem powyciągam. Nie będę przecież tutaj rękoma kopał. Jak ktoś nie ma w rękach i w nogach, to ma w głowie. I też na odwrót może być. Zaraz tu podjadę, cyk, cyk. I się powytarguje te. Wytarga się te kamienie. Taki to okaz. Ładny kamyczek. Oj, tu dziura się zrobiła, będę musiał to zaciągnąć. Taki to kamyczek był. Elegancki, elegancki powiem wam. Takiego kamienia, żem wyorał. Tu dostał ciosa. No. Ogólnie to jako taki wysypiska kamieni nie ma, ale są głazy. Głazy są. Takie kamienie, no to tam sporadycznie się zdarzają. Będę musiał go wyciągnąć. Takie kamienie to się takich dużo nie ma. Najgorsze zagrożenie to jest duże głazy są. Dla maszyny, dla kombajnu.
Mi dużo nie zostało. Jadę tam, jeszcze było takie małe poletko, gdzie było sporo kamieni. Jadę to wyzbieram. No i pójdę do Mateusza. No i zobaczymy, może poczekam z nim trochę. Bo może jeszcze coś powyciąga. Jak już jestem, to zbiorę je. Nikt mnie nie goni. To wyzbieram je. Może on jeszcze jakiegoś wyciągnie kamienia talerzówką i po prostu go zabiorę. Ale poszedł po tej skarpie. Tego tak nie widać, kamera tego nie oddaje, ale nawet jak się tam daleko gdzieś stoi, to tu nie widać, jaka jest skarpa przy tym lasku. To się tak wydaje, że to jest niby płasko, ale pierwszy raz jak tu przyjechałem się rozsiewać nawóz, <laughs> to powiem wam, z siewnikiem jeszcze ciąganym, powiem wam, tu przestraszyłem się. Tu jest taka skarpa, tu tego nie widać, ale mówię, tu jest taka skarpa, ostatnio jak tu Krzysztof rozsiewał wapno, to <laughs> rozrzutnik bokiem leciał. Masakra. Co on tu rzeźbi? Ty co, ty ziarna wyjadasz? Ty nie wyjadaj.
A?
Co, ty ziarna wyjadasz?
Głodny jestem, śniadania nie jadłem.
No ty dobry ściemniacz jesteś.
Uważaj, patrz, jak ładnie zrobiłem.
Co?
Pokazać.
Co pokazać?
Jak leż.
Ziarno? O, weź zasłoń, bo zasłoń, no o.
Na dwa centymetry lekko ponad dwa.
Ty to się znasz, co?
Szpec, jak ty to mówisz.
Szpec? Ale szedłem tam nawet po tej glinie, to tam nie wszystko zakryte jest.
No właśnie o to chodzi.
O, żeś ustawił siewnik, co? Ty to fachowiec jesteś.
Ładnie. Jest dobrze.
Będzie plon?
To się okaże. Za jakiś czas. Za rok żniwa.
<laughs> Ta. Mówią, Mateusz, kto szuka, ten znajdzie.
Czego?
Ziarenko.
Miłości?
Ta, zi ziarenka. Ziarenko prawdy.
O, jest.
Jest?
Kto szuka, ten znajdzie, widzisz? Od razu znalazłem, pa.
Chłopie. Widzisz?
Jest dobrze, dobra.
Ty się słuchaj wujka Michała.
Można działać. Wujka. Kto tu jest starszy? Dla kogo może być wujkiem?
Ty kur... Ty, dobry jesteś, Hachman.
To dziadek Mróz, kurde.
No jakby zapuścił brodę. A fachmeister już tam musi grzebać w komputerze. Ile ty tego siejesz?
siedemdziesiąt dwa kilo na hektar siejemy. Siejemy dwieście ziaren na metr kwadratowy. Odmiana Serafino, jak Michał pewnie wspominał, z K W S-u.
Zna się, chłopak.
Tak.
Stary siewca.
Ja, ja jestem ten, królem, królem żyta. U mnie, u mnie żyto na, na moim gospodarstwie to jak uprawiam, to jest y, największy obszar praktycznie w tym roku, co były zbiory, to najwięcej miałem zasianego żyta, też właśnie z K W S-u, Berado i Igora.
Kurta.
Uwaga, bo dziury.
Ja nie wiem, kto tu uprawiał. Jest dobrze uprawione.
Będzie stolik.
Stadion Narodowy. Drugi przenoszą tutaj, na pole.
Chociaż może w końcu pierwszy mecz jakiś wygramy.
No, tutaj kępy nie znajdą.
Chłopie. Tutaj kępy nie, ale może kępnął.
Kępy no. Ale idzie. Zaraz na tej skarpie będziemy.
Tak. Góra Śmierci trzy.
Dwa.
Gdzie już dwa była?
No jak, jedna była, a gdzie była druga góra śmierci?
Tomek Leksionem.
A, no, no w sumie ta. Pszenicy tylko w sumie nie nagraliśmy. Jak siejemy. Z jęczmienia coś tam załapałem, nie no coś tam z jęczmienia załapałem.
Jęczmień był teraz.
Żyto, pszenżyto było, rzepak był. Pszenicy tylko nie zdążyłem nagrać.
Bo my nie siejemy pszenicy. <laughs> Nie, pszenica już posiana, już jest na wierzchu.
No. Tyle żeś Mati pszenicy zasiał. No w sumie chyba tylko ty siałeś.
Nie wiem, pszenicę? Nie, no Tomek też siał po rzepakach fokusem.
Czy fo fokusem też było siane?
Ja siałem pszenicę po pszenicy. Siałem, było uprawiane Tigerem, ja siałem pszenicę. Yy, Pontikusa. Ja wszystko siałem w Pontikusie, ja chyba zasiałem siedemdziesiąt pięć albo pod osiemdziesiąt hektarów. I później jeszcze tam Tomek siał, no to nie wiem, gdzieś około też pięćdziesięciu w tamtych kawałkach, ale to już inne odmiany.
Dosiewał tam te kawałki, nie?
Jak chcecie wiedzieć, to chyba siał yy, paszową Momentum z Polish Agro. I co on tam jeszcze siał? Jeszcze chyba siał yy, co on siał? Azkaban? Czy coś tam jeszcze.
Od razu jak takie zimy, to chcieliśmy pogratulować szefostwu yy, zajęcia drugiego miejsca w konkursie Agroligi na Bezpieczne Gospodarstwo w Zachodniopomorskim. Drugie miejsce zajęli. Także gratulacje i życzymy, co życzymy?
Dalszych sukcesów i wysokich plonów.
Sukcesów dalszych i wysokich plonów, tak.
No.
I żeby na następny rok znowu były jakieś rekordy bite.
Ale tym razem Guinnessa.
Guinnessa, dokładnie. Żeby było pierwsze miejsce. Także jeszcze raz gratulacje.
A teraz, drodzy widzowie, mam coś dla Michała. Za dobrą orkę. Muszę mu pogratulować. I teraz ciekawe, drodzy widzowie, kto pozna ten napój i smakołyk.
Co masz?
To jest zestaw prawdziwego oracza i tutaj go wręczam Michałowi. Niech się napije, bo mówi, że dzisiaj zbiera kamienie i, i wodą się nie może napić, a Faxi Kondi to jest coś pięknego.
O! A dziękuję, dziękuję. Mateusz to dobry kolega jest.
I jak pojadę teraz do Danii za miesiąc, to przywiozę mu cały karton świniaków i tak będzie orał orkę zimową, że zobaczycie. Bruzda będzie taka prosta, że będziecie dawać tylko łapki w górę.
Ła! Podziękowania dla Mateusza. Zaraz się napijemy.
Zdrówko, drodzy widzowie!
Mateusz już dookoła obsiewa pole. Także zakończamy tutaj siew żyta na tej działce o <clears throat> siedemnastu hektarów. No ja czekam na Mateusza, wrócimy sobie razem. A ja żegnam się z wami, drodzy widzowie, i widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.